Spójrzmy na jedną z sytuacji naszych klientów. Pani Krystyna wraz z panią Anną prowadzą spółkę z o o zajmującą się badaniami klinicznymi innowacyjnych produktów w kosmetologii. Każda z nich tytułem objęcia udziałów wniosła wkład pieniężny w wysokości dziesięć tysięcy złotych. Spółka w początkowym okresie swojego funkcjonowania potrzebowała znacznego dofinansowania przy zakupie lokalu, który zapewniłby dogodną przestrzeń na prowadzenie działalności, w tym umieszczenie specjalistycznego sprzętu. Z uwagi na napotykane trudności w uzyskaniu wsparcia instytucji finansowych, zbyt krótki okres działalności, pani Krystyna zdecydowała się pożyczyć spółce siedemset tysięcy złotych na okres pięciu lat. Tyle kosztował lokal. Nie chciała bowiem zwiększać liczby swoich udziałów w spółce kosztem wspólniczki, która takich możliwości finansowych nie miała. Za to aktywnie angażowała się w rozwój działalności spółki.